Dzień dobry Państwu, jestem anestezjologiem, czyli lekarzem, który wraz z pielęgniarką anestezjologiczną, czyli akurat tu z obecnym Łukaszem, zajmuje się Państwa znieczuleniem, a później w trakcie zabiegu monitorowaniem i nadzorowaniem Państwa stanu zdrowia.
Jestem pielęgniarzem anestezjologicznym. Tytuł pielęgniarski uzyskałem w roku dwa tysiące dziewiątym. W zasadzie od samego początku jestem związany z blokiem operacyjnym. Moim miejscem pracy głównym jest Szpital Uniwersytecki w Opolu, gdzie też, e, współpracuję między innymi z doktorem Łątką.
Jeżeli chodzi o znieczulenie, znieczulenie jest dobrane do zaplanowanej dla Państwa procedury zabiegowej, do jej rozległości, również do wymagań chirurga, a z drugiej strony jest to znieczulenie, które uwzględnia właśnie Państwa historię zdrowia i ma zapewnić Państwu jak największy komfort w czasie pobytu u nas. Jeżeli rozmawiamy o znieczuleniu ogólnym, czyli mówiąc najprościej o stanie głębokiego snu, jest to znieczulenie, które umożliwia w zasadzie wykonanie większości procedur zabiegowych. Tutaj pomaga nam nowoczesny sprzęt, który dba, aby wentylacja w czasie zabiegu była dla Państwa bezpieczna i przede wszystkim stała nasza obecność z Państwem.
Tutaj jestem zatrudniony w roli, w roli pielęgniarza anestezjologicznego. Moim zadaniem każdego dnia jest zadbanie o to, aby sprzęt, który jest potrzebny do wykonania danej procedury, był sprawny, był sprawdzony i gotowy do działania. Tak samo jak zapotrzebowanie na leki konieczne do wykonania danych procedur.
Innym znieczuleniem, które również jest możliwe do części procedur tutaj wykonywanych, jest znieczulenie regionalne. Znieczulenie, które bardziej już ogranicza się do okolicy, której dotyczy zabieg operacyjny. Znieczulenie, które zmniejsza zapotrzebowanie na leki przeciwbólowe w okresie okołooperacyjnym, a także w czasie pooperacyjnym, późniejszym. Każda procedura medyczna wiąże się z pewnym ryzykiem. Naszym zadaniem jest, żeby to ryzyko jak najbardziej zminimalizować. Jeżeli chodzi o ból pooperacyjny, bo to jest Państwa największa troska, zresztą z tym problemem do nas Państwo przychodzicie, więc tutaj już leki przeciwbólowe podajemy w trakcie zabiegu, aby ten moment budzenia się, powrotu do nas po znieczuleniu był jak najbardziej komfortowy.
Po zabiegu spędzacie z nami Państwo jeszcze troszeczkę czasu na sali pooperacyjnej. Tam odpoczywacie, tam możemy porozmawiać o przebiegu operacji i mam nadzieję po paru godzinach pożegnać się z uśmiechem z Państwem, mając nadzieję, że ta wizyta u nas em, przyczyniła się do poprawy komfortu Państwa życia i w końcu e, życia bez bólu.